Hej, no podsunęliście mi pomysł, żeby sprawdzić tą kasetę nagrywaną na nowym Condorze, na innym sprzęcie, bo niby soprany są przesadzone. No to posłuchajcie tutaj, tyle że będą takie przeskoki, bo nagrywając włączałem raz to auto, raz manualne ustawienie, gdzie jeden kanał był przesterowany w jedną stronę. Także na to nie trzeba zwracać uwagi.
Już mówię pas. Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak, że nie znajdą nas.
No tutaj te przeskoki słychać.
Ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas. Radio Z i już.
Według mnie brzmi pięknie. Aż chyba zacznę nagrywać na tym Condorze. Kilka kaset na nim chyba nagram. Bo strasznie mi się podoba. Tak bogato brzmi to. Ładnie bas, sopran ładny, według mnie nie jest przesadzony. Zobaczcie, z tej strony jest DT75, a znaczy z tej strony jest na Condorze, a z drugiej strony na DT75. Zobaczcie dla porównania. A tutaj Jacek kłodziony z płyty na DT75 nagrywane.
Zrzucają nam kwiaty do stóp, kwiaty nadziei, miłości i wiary, by człowiek sobą być mógł. Rozglądaj się, a ujrzysz je.
I teraz to, co na Condorze. Nie, bas jest odrobinę mniejszy niż z DT75. Coś jak z JVC bym powiedział bas. Ale i tak jest ładny. Tutaj jeszcze gdzieś dalej miałem, tylko poszukam. No i to jeszcze było nagrywane na Condorze. Teraz przeskakuję między tym auto, także strzela, a manualem. No i już jest dobrze.
Tak bym chciał cię spotkać raz, ten jeden dzień lub o tydzień.
Ładnie, czysto, krystalicznie, a jednak DT75 bas ma najlepszy na nagraniach.
Smak aż do bólu znam.
No i to chyba na tyle tych próbek z tego Condora. Według mnie jest dobrze, soprany nie są przesadzone, ale no każdy może mieć swoje zdanie, mi się podoba.